Czasami popracować trzeba, wiesz? Już ja muszę trzeba to wszystko zrobić.
No i Marek mówi, Tomek, Marek, ja przyjdę do ciebie o godzinie dziesiątej, o dwunastej idziemy po Michała, prom jest o tej o tej godzinie. No dobra, dobra.
Look at me, look at me.
Dobra, jeszcze raz, dwa razy woda.
Nie, mam kamerę.
Trudno.
Ale Kubuś, jesteś po pracy.
Ale...
Wszystkiego dobrego.
Cześć wszystkim, cześć Kościelisko! Bardzo się cieszę, że tutaj jesteście. Nie będę zabierał długo czasu. Najważniejsze informacje. Jutro Tatra Sky Marathon startuje o godzinę wcześniej, czyli o godzinie ósmej czterdzieści i o godzinie dziewiątej. Wszystko z powodu burz. I jeśli wybieracie się na strefę kibica, to nie polecamy, żebyście wychodzili na Starorobociański Wierch, ponieważ w przypadku burzy i dużej grupy może być duży problem z zejściem, więc sprawdźcie.
Bailey Kowalczyk!
Martinez!
Marcin Kubica!
All right, this was all your athletes. Thank you all for coming, and we'll see you tomorrow.
Tak, to jest suchar Martina. Teraz was proszę o ciszę, ale wiecie, po co was proszę o ciszę? Żeby zrobić wielki hałas. I ask you for a...
So again, coming from Poland, representing Team Salomon, ladies and gentlemen, I, I'm gonna, we are gonna ask you to call him. I say Bart! Okay, now you all had a photo. All these athletes are gonna turn around.
Nie, but no, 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 Mati. To zapraszamy fotografów jednak tutaj, ponoć zmieścimy się. Widocznie ja się najwyżej trochę przesunę.
Pisałem do Was na grupie i odpowiadam za całość. Dziękuję bardzo, że jesteście. Doceniam i poświęcony wasz czas i jutrzejszy pot i łzy, i krew może. Jak wiecie, większość z Was będzie na, pracować z naszymi operatorami, których tu większość jest.
Który Was zabierze trzecia trzydzieści.
Do góry. Założenie jest takie, że czwarta macie być na, na trzydniówce i idziecie stamtąd odpowiednio na Czubik i na Starorobociański. To są te dwa hotspoty, czyli hotspot czwarty i piąty, tak? Hala Ornak i e, Suchy Wierch, plus biegacz drugi, który między, biega między e, Halą Ornak i Suchym Wierchem i biegacz trzeci, który biega z Suchego Wierchu.
Tak, tak. Po dolinie
To jest ekipa, która wyjeżdża też o trzeciej trzydzieści, tylko z Kir, czyli tam z wlotu, e, no tam bardziej, nie?
Kościeliskim. Tutaj, tutaj.
Z wlotu na, na, na um, Kościeliską.
Kościeliskim.
I tam będzie drugi samochód i oni was z kolei zawiozą pod schronisko. I spod schroniska macie podobnie bardziej tam.
Rozjeżdżona.
Szykuję spanie sobie. Za bardzo nie chcę nagrywać. Jest tak ciepło, że nie wiem, czy śpiwór będzie potrzebny. Trzeba wstać o drugiej rano. To jest już dziesiąta. Druga w nocy. Ale ciepło jest. Nie spodziewałem się, że będzie cieplutko. Mam drugą w nocy. Spałem chyba tylko z dwie godziny. Nie miałem zasnąć. Ale nie ma źle. Myślałem, że będzie gorzej. Myślałem, że wyjdę, będzie zimno. Ale jest okej. Muszę coś zjeść szybko i kawkę zrobić.
Wtedy można już wierzę, za jakieś pięćdziesiąt minut trzeba wjechać. Jestem już w Kirach. Teraz szukam chłopaka, którym operatora kamery, któremu mam wnieść sprzęt. Pewnie mi teraz nie widać, tylko będzie słychać. Nie wziąłem lampy.
Szczęście to nie jest nasz Starlink, my mamy większego.
No właśnie, się bałem, że...
Nie, nie.
O.
To jest dla nich, bo oni nie muszą nosić.
Piotrek, może się tu czekaj, to ja wezmę plecak może tam, czy tu?
Zamknęli nas. I tak się jeździ elektrykami. Tak, to ma być takie wygodne niby.
Właśnie, nie?
No.
No.
Można duplikacji? Dobra, Maciek, mów co tam. Daj tutaj, nie?
Czy nam zamienili encoder na plecak gratis.
Ja pi- Dobra.
No i teraz to jest to.
Powerbanka Marcina Świerca to jest była powerbank. Kurde, zaraz to pójdzie. Ile to waży? Pokaż. No, nie ma źle. No. Ja to spakuję w dół, żeby najcięższe było na dole. I tą drobnicę zapakuję całą. A z tym się będziemy zaraz zastanawiać.
Ja sprawdzę.
Co jeszcze mogę do plecaka wziąć? To.
No to jest ten, tak. Cały.
Kurde.
Plecak do plecaka.
Ci szerpowie to mają light, nie? Idziemy na Suchy Wierch. Idę z Maćkiem, jestem jego szerp, szar, szerpem. To jest nasz y, operator live. Mamy jeszcze godzinkę do szlaku. Niedźwiedzia nie widać. <laughs> Na szczęście. Nie wiem, czy coś widać. Cisza.
Maciek też ciśnie ze sprzętem. Nie ma lekko. Pięknie. My tam idziemy. Też pięknie.
No nie są potrzebne, ale te rzeczy do zabezpieczenia przed deszczem.
No to mówię, przykryjemy wszystko folią gdzieś tu i ten. Yy...
Dobra, musimy, na pewno musimy się połączyć z nimi i sprawdzić, czy to działa. Po kolei. I musimy ustalić godzinę, w której łączymy się. Starlink, Starlink. Tak, to jest D H trzy. Teraz ej, jeszcze powerbanka muszę wyciągnąć.
Ja wiem, ale... Polecam ultralightowy powerbank na wyjście w góry. Maciek podłącza sprzęt, który przytargaliśmy tutaj z samego dołu. Jest tego trochę. Tutaj.
Kurde, bo nie wiem, rozkładamy to tam, kurde, sprzęt porozwala tutaj.
No teraz jest cisza, nie?
Dobra, weźmy się, uruchommy Starlinka.
A mamy jakieś wiadomości w ogóle? Czytajmy.
Dobra, uruchommy Starlinka i, i ten, i do bazy dzwonimy, bo to tak będzie najłatwiej.
No.
Dobra.
Tak czasło, że mi się tu posroli, nie? Jakieś rozładowanie żeśmy poczuli, ja przynajmniej.
Halo, cześć, no jesteśmy na miejscu, w którym mieliśmy być. Tylko pojawił się pewien problem. Co robimy?
Cześć.
Gdzie to przywaliło?
Kurwa tam. Tam gdzie idziesz?
Kurwa mać.
Jesteśmy, jesteśmy na tym, na tym, na Suchym Wierchu.
Do schroniska, do Kościeliskiej. Uciekam.
To ja czło, nie?
Trzeba spierdalać stąd jak najszybciej.
No.
Walło.
Kurwa, ja dzisiaj Starorobociański biegiem, już nie mogę nawet się zmusić do biegu, także już uciekam pomału.
My też. Maciek dzwoni do Nie, kolegi, który dowodzi tutaj całym e, tymi mediami z decyzją, co robimy, czy się zbieramy, czy, czy bo nie, to jest niebezpiecznie. Uff, i tą błyskawicę nie no sobie, bo ona daleko walła, ale normalnie splutałem się. Jeszcze zaczyna wiać, zaczyna padać. Najgorsze jest to, że mamy do zejścia linii lasu z godzinę drogi w dół, z tym sprzętem zaś całym. To nie jest tak, że burza ruszy i, i my nagle jak biegowo pitamy na dół, tylko my musimy to wszystko spakować i taszczyć. Nie jest wesoło. Zaraz szybkie decyzje i życie najważniejsze. I co tam?
No, powiedział, że kontaktują się z Toprem.
No nie woła, jakieś dadzą. Czekamy na decyzję Topru. Ja koło tego nie stoję. <laughs> Nie, znaczy nie koło Maćka, tylko tego białego dziadostwa. Kur... Starobuciański ciekawe jak mają tam.
No właśnie, ciekawe co tam oni.
Kurwa, to jest gizdowo dopiero, nie?
A to, no właśnie, a ta burza idzie do nich, co nie?
No.
Ja pierdzielę.
Ja pierdzielę.
Ja pierdzielę.
Ja jestem spokojny, nie? Jak to brzmi, to ja się to boję, nie?
Dobra, bo...
Uciekasz, uciekasz się przed piorunami, uciekasz? Przed piorunami? Kurde.
Tam nie ten? Nie każą schodzić?
No czekamy na decyzję, nie?
No właśnie, czekamy na co powie to.
Kurde, jak tu rypo koło nas to...
Jak to pierdolnie, ja zbiegam do okna.
No. No, no.
No na Starobruciańskiej już jest, już jest ogień.
A tam też mamy ekipę, więc...
No.
No nie, no ja widziałem chłopaków, ja szedłem z nimi, ale skoczyłem.
Tak?
No to zaraz pierdolnie. A nie było, że odwołali zawód?
Właśnie czekamy, bo... Ja, a my będziemy... Może zawróci! Piękny! Tuż koło nas orzeł przeleciał. Niesamowity.
Jest miejsce dla nas.
Siemanko.
Siema.
Chodźcie, chodźcie. Chodźcie, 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 chodźcie. Ojej, ale wy macie...
My
A powiedz mi, jak sytuacja, nie macie informacji, że przesunęli start czy coś?
nie mamy.
Nie, na razie nie ma informacji, bo ja patrzę na grupę.
Nic nie mamy.
Nie wiem.
My czekali, czy, czy,
Nam też. Nam powiedzieli, że mamy czekać na decyzję T O P R u.
czy my schodzimy, nie?
Stwierdziliśmy, że po tym jak zaczęło walić górę obok,
Nasz bohater. Dzięki bardzo. Pomoc ludzi, gór jest niezastąpiona. Wziął statyw kolega biegacz i wniesie go.
Tak, słucham cię. Jeden, jeden.
Gdzie ty jesteś?
Pod wierzchołkiem Ornaku
No i jak to wygląda tam?
przechodzi burza nad nami, ulewa, ale jak gdyby się oddalała.
No dobra, ale druga się przybliża, wiesz, tak widzimy. A druga idzie burza. Jest jeszcze idzie, się dogonię najwyżej, bo...
No, czekam tutaj razem z ekipą telewizyjną goleniarską.
No tutaj dziewczyny... No i tu. Dziewczyny chciały kibicować na grani, ale niestety uciekają z nami na dół do schroniska. A tu koleżanka się schowała.
Bo jestem mokra jak szczur.
A! Jak wszyscy tutaj dookoła.
yy, no piorun walnął obok.
Ale jest możliwość, żeby to poczuli wcześniej?
Proszę? Tak.
Bo ja poczułem, jakby ktoś mnie kopnął włosy i powiedziałem, i powiedziałem, a my mówię, po tej sytuacji my uciekli stamtąd i...
A później
No zagraj w Totka.
A?
No.
po tym jak tam,
A nie wiedziałem, że tak jest, nie? Bo my poczuli, jak to idzie, nie?
bo rzeczywiście czuliśmy to napięcie, dopiero później walło.
No. No.
Nie ma żartów, słuchajcie.
No, a my jeszcze... Hej.
To jest nasza bohaterka druga. O. <laughs> Już jeden bohater zszedł na dół z jednym elementem. Ale są dobrzy ludzie jeszcze. Fajnie.
Robiła robotę, więc się tu wypowie, niech udzieli wywiadu.
O kurde, ten N X teoretycznie nie jest.
Ekskluzyw powrót z, pana, z panami z Topru. Nie? To do... Dobra, dobra, ratuje nam życie. Weźmie z buta iść z tym sprzętem. O, nie, nie gadaj nawet. Nie?
No.
pięć kilometrów jeszcze targać te.
Auto do przeładunku.
Nie no, bo auto mamy tutaj, ten kolega ma auto na tym, na tirach, co nie?
Ja mam auto, nie? Więc no.
No to
Jeżeli nie będziecie też, jak już mam auto, to...
to pojedziemy już.
I tak mega dziękujemy, że, że mamy możliwość przejechania się z wami i to bez wypadku.
I tak na...
No. <laughs> To jest, to jest wow, nie?
No.
No. Że wieźli nas panowie z Topru i no, ja, ogromny.
Je... Jest to niemały zaszczyt.
No. A przy okazji, jak panowie będziecie na Śląsku, to stawiam kawę.
Skoczycie, nie?
No, to wyskoczymy.
No ja.
Naprawdę.
To obok tego budynku macie.
Tak.
O. Oj.
Dzieci Wystopru? Autobus gdzie jedzie dla biegaczy, my nie wiecie.
Dziękujemy bardzo. No, jeszcze raz. Wielkie dzięki, szacun dla was. No, hej.